Nigdy więcej tego błędu już nie popełnię. Chcieliście, żebym kupił banana, ma orzeźwić naszą drużynę, haha. Szkoda tylko, że trochę jest beznadziejny. To jest jedyny jego minus, no ale... No ale jak trzeba, to trzeba. Wylosowaliśmy naszego przeciwnika i troszeczkę zastanawiał mnie ten Christensen. No nawet jak S B C David Luiz dostał czerwoną kartkę, no to przecież jest czterdzieści osiem innych wyborów. No ale dobra, nieważne. Zaczęliśmy więc z nadziejami, z podniesioną głową. Śmiało patrzyliśmy w przyszłość, na tamten moment. Byliśmy pewni swego. Po tej próbie strzału dostaliśmy rzut wolny. Wiktor! Zrób to, co musisz! Zdeklasuj! Więc lepszego początku nie można było sobie wymarzyć. Czekaj, czekajcie chwilę, bo ja, bo, bo ja chyba słyszę Jamala. Ch- chyba go słyszę, chyba go trochę słyszę. Koła ruszył z atakiem. Jamal tam się pojawił! Jamal Lowe sam na sam i na dwa do zera! Jamal Lowe! Który to już raz? Która to jest jego bramka? Bo niedługo to chyba będzie czterocyfrówka. Próbowaliśmy też z Cristiano, ale coś się chłopak zablokował ostatnio. Piłeczkę do nóżki dostał Bernardo Silva i nie wiem dlaczego kryłem mu prawą nogę, nie wiem, ja chyba myślałem, że to jest ktoś inny i uderzył w długi róg nie do obrony. Piłka do Ronaldo Vieiry, spojrzał w górę, piłka do Jamala, spojrzał, Wiktor ibarbo, Wiktor! W sumie jest trzy jeden. Na tym etapie ciężko oczekiwać czegoś więcej, także ja byłem bardzo zadowolony. Mogliśmy tej bramki nie stracić, ale i tak nie ma tragedii. A druga połóweczka... Kwintesencja futbolu. Tyle bramek, tyle sytuacji. Nie jestem w stanie ich zliczyć. A a propos tej naszej nowej witaminy w składzie, to to, to był jedyny kontakt z piłką Barry'ego. No ibarbo tym razem nie ukąsił, ale no przecież nie można strzelać z każdego wolnego. Kapitan Planeta próbował też przed końcem, ale coś mu nie siedziało. Zły dzień. Nasz rywal często nie podchodził pod naszą bramkę, ale jak już podszedł, to jego napastnik jest, a wiecie co, sami se strzelajcie. Pies was je. Marcos Alonso z rzutu wolnego, ale Butland to zdecydowanie za wysokie progi na jakiegoś placka z Chelsea. Więc wygraliśmy trzy dwa. Mieliśmy dużo szczęścia, jeśli chodzi o losowanie, bo skład nie był jakiś super. Przeciwnik też nie był aż tak wymagający, więc no, oby tak dalej. W ogóle te koszulki Borussii Dortmund, to one normalnie przynoszą szczęście, jeśli chodzi o składy, naprawdę.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
<laughs> Ja pierdolę. Moi drodzy, czas pokazać tej kupie gówna, z czego jest dysleksja United zrobiona! Ademilson trochę znak rochecił, rozjebał Blanka! Jamal Lowe na jeden do zera! Trzy minuty, synu! Nie wytrzymałeś trzech minut!
<laughs> Włożysz tego pana do ręki, czy będziesz sterował kolanami? Ronaldo zagrał do Bakayoko, on lubi uderzyć. Nie, on, on zdecydowanie nie lubi uderzyć. Jadon Sancho wyszedł sam na sam, ale takie strzały to Butland broni w rękawicach do zmywania naczyń! Jamal odesłał Robertsona do innego wymiaru! Zrobił lachrochę! Co? Czekaj, co? Co? Co ty zrobiłeś? Tym razem piłkę dostał Thanos! Thanos uderzył, ale poprzeczka! Ależ przybombił! Cristiano odegrał do Tora! I znowu w poprzeczkę! Ile szczęścia może mieć nasz przeciwnik? <laughs> Gdzie jest twój chołek, synu? czterdzieści pięć minut. Czas zrobić mu low kicka na mordę i zakończyć to wszystko. Dumbia próbuje przełożyć Van Dijk'a, ale jest faulowany i mamy rzut wolny z idealnej pozycji dla Wiktora.
Hey, hey, pop another bottle, fill everyone cup. Hey, hey, hey.
Wiktor właśnie wjebał ci z wolnego, dan, dan. Więc jest dwa zero i chyba to jest czas, aby zostawić ten wynik już w spokoju. Oj, nie sądzę! Piłkę dostał Wiktor Ibarbo, ma na plecach Van Dijk'a, ale go minął! Bang! Wiktor na trzy do zera. Robert się chyba urwał, Lewandowski, ale Bakayoko twierdzi trochę inaczej! Strzelił Jadonem Sancho honorową brameczkę na trzy do jednego, ale niestety zabrakło trochę czasu i wygraliśmy to spotkanie trzy do jednego, co oznacza dodatkowe punkty i jeszcze gorsze składy w przyszłości. Więc nie wiem, z czego to się cieszy. Także no klasycznie, jeśli macie coś do zaproponowania, to czekam, czekam na jakąś propozycję i żegnam.